W kolejnym dniu Szkoły Letniej Teologii Politycznej dzisiaj mówiliśmy o relacjach ze światem islamu. E, młodzi uczestnicy Szkoły Letniej mieli okazję zapoznać się z bardzo złożoną cywilizacją islamu. E, w swoim wystąpieniu kładłem nacisk na kwestię dialogu, ale po to, żeby ten dialog z bardzo odmienną kulturą miał sens, musimy spróbować ją poznać. Musimy starać się zrozumieć, w jaki sposób funkcjonują kultury, które są zwykle bardzo odległe od naszej własnej. Stąd też wprowadzenie w świat islamu, ale świat islamu, który widziany jest z perspektywy polityki, czy też zderzenia religii i polityki. Późniejsze pytania, które zostały mi zadane, wskazują, że uczestnicy szkoły letniej są zainteresowani tym praktycznym aspektem i wymiarem tego dialogu. No i staramy się pokazać, jak ów praktyczny aspekt dialogu można realizować. To oczywiście rzecz rozłożona na długie lata, ale po to chyba jesteśmy tutaj uczestnikami Szkoły Letniej Teologii Politycznej, aby ten dialog pokazać, w jaki sposób należy go rozpocząć i kontynuować. To myślę, że będzie bardzo dobre doświadczenie dla wszystkich, którzy biorą udział w tym cennym przedsięwzięciu. Dziękuję bardzo.